Jak wspominasz swoją rozmowę z Angeliną Jolie?
Bardzo dobrze. Angelina Jolie jest osobą niezwykle inteligentną, bardzo ujmującą, uroczą, ale też taką, przy której rozmówca się czuje ważny, doceniony. Ona nie buduje dystansu, potrafi być miękka, co może nie jest aż tak oczywiste, patrząc na jej rolę, patrząc też na to, jak posągowo piękna jest, jednak to nam się jakoś nie kojarzy w, z, z, jak, z, z, z ciepłem i z wrażliwością tak posągowo piękna kobieta. E, więc bardzo dobrze wspominam tę rozmowę i też dobrze wspominam jej taką otwartość i chęć opowiadania różnych rzeczy ze swojego życia.
Ona e, jest e, niezwykle, jak wiemy, znana, ale też e, w tym wszystkim jest e, zwykłym człowiekiem i na przykład to, że ona poleciała na Ukrainę, twoim zdaniem piękny gest?
Ona jest znana z tego właśnie, że się, nie tylko z tego, że się angażuje w różne społeczne tematy, ale z tego, że się angażuje przede wszystkim we wszelkiego rodzaju kryzysy uchodźcowe. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale w każdym razie w tematy związane z uchodźcami, to było widać przy okazji konfliktu w Syrii. Więc to jest prawdziwe. To jest prawdziwe i ona jest w tym szczera. I ewidentnie widać, że to jest temat, który głęboko ją porusza i obchodzi. No i to jest fantastyczne i piękne, że się w coś angażuje, że mogąc sobie kupić prywatną wyspę i leżeć tam do góry tyłkiem, woli jednak angażować się w, no, w sprawy, które mają dla niej znaczenie. Mnie się to podoba, ja to popieram.